Cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Kultowych Przeciętniaków. Dzisiaj zajmiemy się grą pod tytułem Made... Wow, za daleko. <laughs> Made Man!
Look, this is a very big day for me. <clears throat> Philly called. By the end of the day, I'm either gonna be a made man or I'm gonna be dead.
A właściwie to Made Man, prawa ręka Mafii, którą to grę wydało City Interactive, natomiast producentem odpowiedzialnym za jej stworzenie był Silverback Studios.
Coffee and a smile, huh?
Musiałem aż przeczytać, ponieważ studio to jest wręcz anonimowe wielu, dla wielu graczy i stworzyło właściwie dwie gry.
Turns out the manager was anonymous and got himself shot and sent home just before my tour started. He liked to talk about that. Seems like he's been alone on the road for days.
Pierwsza gra to był taki hack and slash z widoku, z widoku izometrycznego, natomiast drugą grą był właśnie Made Man.
I made for a change. This waitress dog spent the entire morning.
Jeżeli mógłbym jakąś grę nazwać, że idealnie wpasowuje się w tytuł mojej serii, ponieważ jest grą przeciętną, ale w pewnych kręgach kultową, no to muszę przyznać, że tytułem startowym w ogóle mojej serii, moich odcinków pod tym tytułem powinien być właśnie Made Man. Dlaczego? Gra została z-, właściwie stłamszona przez krytykę. Jeżeli spojrzycie sobie na Game Rankings, ja korzystam z Game Rankings, ale na Metacritic chyba też te recenzje są. Jeżeli spojrzycie sobie na średnią procentową recenzji gry, to zobaczycie, że wynosi ona poniżej czterdziestu procent na P C-ty i poniżej pięćdziesięciu procent na P S dwa. Gra miała wyjść jeszcze na Xboxa pierwszego, niemniej, e, premiera tejże została odwołana, bądź też, e, po prostu, nie wiem, zabrakło pieniędzy, zabrakło czasu. W każdym razie na Xboxie tego nie wydano. Dlaczego zatem opowiadam o tej grze w serii, gdzie poprzednikami były Wormsy czy też Punisher, a więc gry, które zostały wydane przez studia znane i lubiane, które wydawały dobre gry, bądź też same gry same w sobie też były dobre. Natomiast tutaj omawiam produkcję na wskroś przeciętną, żeby nie powiedzieć słabą. Ano właśnie z kilku powodów, o których zaraz się dowiecie. Po pierwsze, gra jest kultowa głównie w naszym kraju, ponieważ, e, wszyscy dobrze wiemy, że w kraju, w którym żyjemy, bardzo, ale to bardzo szanujemy grę pod tytułem Mafia. Gry z tej tematyki i gry w tym klimacie naprawdę nie było dużo, no bo ja sam kojarzę tylko Mafię, Ojca Chrzestnego, pierwszą, drugą część, Mafię dwa i tak dalej.
The fucking inbred thought I was gonna go running under an armored car while they were out of control, so they were even more stupid than I thought.
Natomiast same te czasy prohibicji, te czasy mafijne, gdzie, wiecie, gangsterzy chodzili w prochowcach, z Thompsonami i tak dalej, no nie było dużo tych gier w tym klimacie, dlatego kiedy pojawiła się produkcja od Silverback Studios na horyzoncie, wielu graczy właśnie widziało w tym taką kontynuację wspomnień, nostalgii, przygód, które przeżywano w pierwszej Mafii jeszcze w Polsce.
So much for redneck cunning.
Mimo że gra jest zupełnie inna od tego, co prezentowało dzieło czeskiego dewelopera, ponieważ jest to strzelanka w stylu Max Payne'a, zapożyczająca też mechaniki z innych gier, o, o czym zaraz opowiem, to i tak bardzo jakby na wyobraźnię potencjalnego nabywcy działał klimat, który tutaj jest preferowany.
To us. I guess they figured there was no point in an old man dying to me. Those two birds come. Well, they weren't gonna kill this fucking bird, I can tell you that.
Oczywiście na kultowość tej gry w Polsce nie wpłynął tylko sam klimat i jakby pożądanie tego klimatu wśród graczy, ale wpłynął też spryt twórców i spryt przede wszystkim polskiego wydawcy, jakim był City Interactive. City Interactive w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące sześć, siedem, nawet do dziesięć wydawał mnóstwo gier, tak zwanych gier z kosza. I gry te przeważnie były wydawane po dziesięć dwadzieścia złotych i dystrybuowane były za pomocą kiosków, czy też po prostu były wrzucane bezczelnie do koszyków w sklepach typu Tesco, typu Real, typu Carrefour, czyli tych wielkich hipermarketów, gdzie właśnie wsadzano takie gry po dziesięć dwadzieścia złotych i liczono, że właśnie ta niska cena przekona babcię, mamę, dziadka, nie wiem, kogokolwiek z rodziców do tego, chociaż albo samego dzieciaka, żeby kurczę powiedzieć: mamo, mamo, dziesięć złotych, tutaj ziemniaki, masz tu jeszcze, <laughs> wrzucę ci grę do koszyka. I bardzo jakby sprytne podejście City Interactive doprowadziło ich do stanu, w którym są teraz, to znaczy oni teraz wydają gry wysoko, wysoko budżetowe, przynajmniej tak próbują o nich mówić, natomiast no, zdecydowanie więcej kładą wysiłku i pieniędzy teraz, większe mają budżety na te gry. W każdym razie no, doprowadziło to do ich wzrostu pozycji na rynku właśnie przez wydawanie tych swoich najemników, Code Honorów, Terrorist Takedownów i tak dalej, tych wszystkich krapów kioskowych, które mieliśmy okazję nieraz widzieć na komputerach wielu znajomych, czy też swoich, no przecież to się kupowało za dychy, czy też dwie, to nie był duży wydatek, po prostu to się roznosiło jak ciepłe bułki. Ale City Interactive oprócz wydawania swoich krapów kupował też licencje właśnie takich małych studiów, które wydawało gry na wskroś przeciętne bądź też słabe, natomiast City Interactive wykupowało te licencje i wydawało je pod własnym szyldem. Jak zobaczycie tutaj z tyłu jest znaczek City Interactive, natomiast tutaj gra, oj, bo nie widać, natomiast tutaj jak widzicie gra kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Docelowo jakby Made Man wyszedł za dwadzieścia złotych w polskich kioskach i w polskich sklepach, hipermarketach, natomiast potem jeszcze tę cenę obniżono o dziesięć złotych.
Yeah, in his young days, Philly's done a lot of contract killing. I don't think he
Więc no kurczę, naprawdę nie żal człowiekowi było wydać te dziesięć złotych na grę, która mogłaby wam Zagrać na emocjach nostalgii, gdzie pamiętaliście jeszcze pierwszą mafię, gdzie rozgrywaliście tam różne misje i tak dalej i fajnie było, fajnie to wspominaliście.
the money on purpose, who knows that Philly gets angry.
Ale oczywiście gdyby gra nie sprawiała frajdy i gdyby nie była chociażby solidna, no to w życiu byśmy jej nie zapamiętali jako gry kultowej. Tą grą rządzą skrajne emocje, więc też bardzo dużo wypowiedzi naszych rodzimych graczy jest bardzo różna, bardzo często podczas jednej dyskusji. Jednak nie da się ukryć, że większość z graczy bardzo dobrze wspomina, wspomina tę grę i pomimo tego, że została ona zniszczona w recenzjach i absolutnie większość krytyków uznało tę grę za spóźnioną o dekadę, brzydką, głupią, niegrywalną, tak my jako gracze, jako konsumenci, czyli właściwie te osoby, które powinny się interesować tymi produkcjami w pierwszej kolejności, nam to się podobało.
Truth is, I don't think I'll ever know why the gold ended up fucking buried, but it did.
<laughs> A podobało nam się to dlatego, że gra sprawia pozory i sprawia wrażenie udanej.
I don't really care, but as far as I'm concerned, my family now, that's all I need to know. It's just a pity Johnny doesn't see it.
Sprawia wrażenie gry, nad którą poświęcono dużo czasu. Niemniej prawda jest taka, że jest to najzwyklejszy składak. Ja nazywam w ten sposób gry, które podbierają mechaniki od innych twórców, podbierają klimat od innych twórców i tworzą z takich klocków własną pozycję. Bardzo często te klocki jakby wykonując w przeciętny bądź też w słaby sposób, ale łącząc te klocki wszystkie w jakby w takiej formie, która jawi nam się jako solidna pozycja, może nie najlepsza, ale właśnie ta cena i sposób dystrybucji, łatwość, dostępność tej gry, ponieważ w każdym kiosku, w każdym sklepie większym można było to dostać, spowodowało, że wielu Polek- Polaków tę grę zakupiło i wielu Polaków bardzo miło tę pozycję wspomina, łącznie ze mną.
Remember I told you before that Philly was taken in naked as a kid when his father disappeared? I know, that's not exactly the whole truth. See, Johnny's dad had been a two-bit mobster trying to put on a hundred dollar smile. He'd always been in Philly's shadow, and he didn't really like it. Well, one day, after all the he told Philly exactly what was going on. <laughs> He fled for he ever did.
Mój pierwszy kontakt z Made Manem był w dwa tysiące szóstym roku, czyli w okolicach premiery. Gra, słuchajcie, ta gra, ta gra, którą widzicie na gameplayu, która wygląda naprawdę okropnie, ona wyszła w dwa tysiące szóstym roku na P S dwa, czyli w momencie, kiedy na rynku już był Xbox trzysta sześćdziesiąt i już był P S trzy, gdzie zagrywaliśmy się w Resistance, gdzie zagrywaliśmy się w Gears of War, Silverback Studios wydaje Made Mana. Grę o może nie dziesięć, ale według mnie co najmniej o pięć lat spóźnioną. I widać to właściwie po każdym aspekcie, który wpływa na całość tejże gry. Słuchajcie, jeżeli chodzi o historię, wcielamy się w... Hu, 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 w kogo my się tu wcielamy? W Joea Verole na przestrzeni trzydziestu lat. Mamy tutaj siedemnaście misji, które właśnie na przestrzeni trzydziestu lat pokazują nam przygody głównego bohatera oraz jakby drogę, którą przeżył od zera do bohatera w mafijnym półświatku. I chociaż docelowo brzmi to bardzo zachęcająco, nie łudźcie się, że ta historia będzie poprowadzona w poprawnej formie narracji, która was zainteresuje. Prawda jest taka, że te siedemnaście misji poprzedzone są jedną i tą samą cutscenką. Mianowicie twórcy doszli do jakiegoś dziwnego pomysłu, do dziwnego wniosku, że łatwiej jest zrobić jedną cutscenkę, gdzie mamy właśnie Joeya Verolę, który rozmawia ze swoim kuzynem o swoich przeszło-, o swojej przeszłości, o swoich przygodach, jadąc w bliżej nieokreślonym kierunku, o którym dowiadujemy się na koniec, jaki ten kierunek jest i po co i gdzie oni w ogóle jadą.
You saw him fucking Carolina. Are you fucking with me? It wasn't really anything with that fucking schmuck. He was a chopper. I had this problem, see. Get the flashback. Sorry, Joe. I, I didn't mean no disrespect. Look, I don't know what the... Beside the chopper, the swamps, practically every motherfucker who lived that thing was trying to kill me.
I poszatkowali jedną cutscenkę, gdzie jadą tym samochodem, swoją drogą potwornie wyrenderowaną, w bardzo niskiej rozdzielczości i jakości, pozbawioną jakichkolwiek szczegółów.
I don't know. One thing is for sure. My body might have been for the lions, but in my head, I was about to numb. And that's where this whole fucking thing started.
Po prostu mamy dwóch gości w samochodzie, którzy sobie jadą i rozmawiają.
Everything was fucked up on that business.
Jakby ta rozmowa jest podstawą do poprowadzenia kolejnych misji, do przedstawienia tła historycznego kolejnych misji.
I needed to know where Eggs was taking the gold, and I figured Jade would know. And she just told you? Took a bit of persuasion, but yeah, she told me all that.
Jest to zrobione w bardzo prostacki sposób.
Eggs is taking the gold to the docks.
No wygląda to prostacko, wygląda to źle, w związku z tym też nie mamy za bardzo motywacji, żeby tę historię poznawać, ponieważ sam Joey Verola też nie jest głównym bohaterem, któremu kibicujemy.
You saying Eggs is in bed with the Triad? For fucking years now. And behind Philly's back. So a few years ago, Eggs went missing. Yeah, I heard. Some of the guys said he'd been bullshit. He fucking betrayed.
Moim zarzutem do rzeczy, która miała być głównym atutem gry, czyli klimatu, jest właśnie to, że jest ona pozbawiona tej elegancji. Tutaj nie mamy do czynienia z elegancką, dystyngowaną, honorową mafią, tylko mamy takie buractwo, które w tamtych czasach również miało miejsce i w związku z tym nie polubicie głównego bohatera. Główny bohater ma jakąś taką dziwną, nieprzyjemną twarz. Nie wiem, czy to... Nie no, aż tak to mi chyba, <laughs> aż tak to mi chyba nie złapie. Będziecie musieli to zobaczyć na filmie. Jest jakoś taki przylizany, dziwnie się odzywa, dziwnie chodzi. To jest taki cwaniak, kozak, no nie wiem, taki burak, po prostu mafijny burak. To nie jest gościu elegancki w garniturze, który, który posługuje się honorem, który jest przestępcą, ale jest takim romantycznym przestępcą, którego znamy z filmu, z filmów w tych czasach. Nie, to jest burak, który zabija, żeby mieć pieniądze, który wykonuje polecenia jak piesek, który jest po prostu człowiekiem na posyłki i nawet na sam, na samym końcu gry, kiedy zabijemy milion ludzi, kiedy teoretycznie wykonamy wszystkie misje, gra kończy się w ten sposób, że a, wiecie, niepewna przyszłość przede mną jako mafijnego tutaj mafioza wszechczasów. No, zobaczymy, co tam będzie dalej. Zakończenie, które po prostu postawiło moje oczy, zrobiły się wielkie jak złotówki, postawiło nad moją głową wielki znak zapytania i powiedziałem: kuźwa, co tu się odwaliło?
Well, like a lot of guys back then, I'd signed up for the war, but I wasn't a patriot. I had different reasons.
No ale mniejsza. Historia, jak mówiłem, nie jest zbyt e, interesująca. Generalnie mamy tutaj siedemnaście misji, na mocy których właśnie Joey Verola opowiada nam o swojej historii mafijnej i tak dalej, od Pucybuta do Wielkiego Dona, który <laughs> ostatecznie i tak nie zostaje i nawet nie aspiruje do tego miana, ale mniejsza. W tle jeszcze dzieją się tak zwane flashbacki, czyli bohater wspomina dawne czasy w Wietnamie.
Things haven't been going so well lately, and I've been separated from the rest of my platoon. I was trying to catch up to them, but this fucking rat tunnel was crawling with Charlie.
Jako że człowiek ten walczył w Wietnamie, no to mamy też sekwencje strzelane w czasach tej wojny. Natomiast ostatecznie walczymy też z triadą i tak dalej, i tak dalej, więc jakby wszystkie te elementy, które znamy z filmów i czy też gier z tych czasów, tutaj się pojawiają, tylko że podane są one w tak prostackim i nieapetycznym sosie, że no, nie wciągniecie się w to. Wciągniecie się na pewno w mechaniki gry, które są całkiem sprawnie wykonane i które w całości, łącznie z grafiką, łącznie z oprawą audiowizualną, wyglądają dobrze, ale pod warunkiem, że stoicie co najmniej trzy cztery metry od monitora czy też od telewizora. Słuchajcie, ja odpaliłem tę grę na sześćdziesięciopięciocalowym telewizorze, siedziałem na tej kanapie, całe szczęście mam tutaj jakieś cztery metry do telewizora i ta gra wyglądała ładnie. Mówię, kurczę, dwa tysiące szósty rok, to naprawdę wygląda spoko. Co tu się dzieje? Po czym podszedłem do tego, e, telewizora i tak zobaczyłem te tekstury i mówię, Jezus Maria, tekstury jak z dwa tysiące pierwszego roku, postacie wymodelowane z wielkich brył, takie wielkie, wielkie mapy, jakby bardzo charakterystyczne dla lat właśnie dwa tysiące, dwa tysiące trzy, gdzie te były wielkie, ociosane mapy z takich wielkich prostokątów i bardzo mało szczegółowe te mapy były, więc tu też to jest tak właśnie zawarte, e, ale kontrastuje to jakby z efektami i z silnikiem na przykład fizycznym, który w grze jest zawarty, ale nie wiem, czy to jest Physics, czy to jest Havok.
Fuck, can't you give a guy a break? Your girlfriend's right there in front of you. This fucking chest I have you pinned down tight. I couldn't see that back then, Warren.
W każdym razie jest tutaj silnik fizyczny, są również efekty, które towarzyszyły nowszym gier, grom tamtych czasów, więc mamy jakieś rozmycia, mamy efekt bloom, jakieś soczewki, mamy efekty spowolnienia i tak dalej, i tak dalej.
Just think of how I got into all this trouble. I mean, why the fuck would someone want to kill nobody like me?
I to właśnie kontrastuje też z fatalnymi teksturami, niską szczegółowością, jakby hitem jest mimika bohaterów.
Yours wasn't entirely unpleasant to the eyes.
Jeżeli śmiałem się z mimiki bohaterów w poprzednim odcinku w Punisherze, to słuchajcie, tu jest zrobione jeszcze lepiej to, bo nie wiem, czy kojarzycie, ale były swego czasu takie memy, gdzie mieliście zdjęcie, wycinało się kreskę i potem te memy na przykład śpiewały albo mówiły i tak dalej.
You the tradition.
Tutaj w taki sposób zrobiono mimikę gry. Komicznie to wygląda. Wyszło to w dwa tysiące szóstym roku, słuchajcie, czyli w momencie, kiedy był już Gears of War. I przytoczenie przeze mnie tytułu Hicioro od Epic Games absolutnie nie jest przypadkowe, ponieważ Made Man podpierniczył jedną z podstawowych mechanik tejże gry, która wpłynęła na jakże wysoką popularność, a więc możliwość przyklejania się do obiektów. W Made Manie skonstruowano to w ten sposób, że mamy dwa osobne celowniki. Po pierwsze, mamy celownik, którym oczywiście wymierzamy w wro-, wro-, we wrogów i ich zabijamy. Drugim celownikiem jest natomiast taki wolny elektron, który pojawia się w momencie, kiedy stajemy blisko jakiejś przeszkody, słupa, ewentualnie jakiegoś podestu i tak dalej, a więc obiektu, do którego możemy się przykleić. Wtedy wciskamy spację i postać automatycznie przykleja się do danego obiektu. I muszę przyznać, że choć jest to podpierniczona technika, między innymi Skill Switcha czy potem Gears of War, ale nie da się ukryć, że została ona fantastycznie wykonana. Jest to jedna z najlepiej wykonanych według mnie technik przyklejania się do przeszkód i prowadzenia z nich ognia, ponieważ właściwie do każdej, do każdego obiektu możemy się przykleić, do każdego obiektu możemy się, za każdym obiektem możemy się schować i bardzo płynnie, bardzo naturalnie jest to skonstruowane. Ten celownik jakby pokazuje nam na, na, najpierw, gdzie możemy się schować, do czego możemy się przykleić i dzięki czemu jakby wykonujemy ten ruch w bardzo płynnie i sprawia to wrażenie takiej faktycznie takiego realizmu. Potem oczywiście z tej, e, przeszkody możemy sobie strzelać na ślepo, bądź też celować bezpośrednio do przeciwników i jest to jedna z tych mechanik, która naprawdę wpływa na ogromną frajdę, którą się czerpie z samego strzelania. Drugą rzeczą natomiast, która została podpierniczona, jest oczywiście Bullet Time, którego tu nie mogło zabraknąć. Jest to gra z dwa tysiące szóstego roku, więc oczywiście garściami czerpano z dokonań mm, Max Payne'a mm, pierwszego i drugiego, więc, e, taki tutaj również zrobiono, w związku z czym mamy Bullet Time, który działa na zasadzie trybu Berserkera z Punishera, z poprzedniej gry, którą omawiamy.
Philly wanted me to send another one of what he called his little messages, but this time it was to the Triad. And he didn't really give a fuck about their families anymore.
W momencie, kiedy zabijemy odpowiednią ilość przeciwników, napełnia nam się pasek agresji, czy też ego, czy też, nie wiem, jak zwał, tak zwał.
He knew where the real threat came from.
Chodzi o ten pasek, który napełniamy i w momencie, kiedy go napełnimy do, mm, jakby na full, to wtedy możemy odpalić bullet time i zabić wszystkich przeciwników, będąc niewrażliwy, niewrażliwym na ich ostrzał, natomiast zadając oczywiście zwiększone obrażenia przeciwnikom. Ten bullet time istnieje, ale mogłoby go nie być. Ja właściwie niewiele z niego korzystałem, przeszedłem grę na padzie grając, gdzie ta gra w ogóle nie wspiera padów. Co ciekawe, wyszło na P S dwa, więc nie, nie rozumiem, dlaczego nie wspiera padów. No ale na P C niestety sobie nie pogracie na padzie, chociaż oczywiście istnieje taka możliwość, no ja grałem na padzie. Jeszcze warto wspomnieć o tym PlayStation dwa, ponieważ jakby gra pierwotnie wyszła na konsoli P S dwa i tam ona wygląda jeszcze gorzej niż na P C. To znaczy na P S dwa gra jest taka bardzo szarobura, coś tam z oświetleniem nie zagrało. Nie wiem, czy to konsole nie wyrabiały, czy czasu zabrakło, czy co, ale na P C naprawdę grafika potrafi, oczywiście pamiętajcie, trzy cztery metry, potrafi cieszyć oko tymi właśnie efektami, kiedy zwiększycie sobie odpowiednio rozdzielczość, kiedy poprawicie trochę grafikę na przykład Nvidią i tak dalej, to wtedy to potrafi wyglądać, ale na P S dwa ta gra jest naprawdę brzydka. Zresztą na P C też nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, no ale wiecie, potrafi cieszyć oko. Z tym, że twórcy, no nie, nie ma co się, słuchajcie, tutaj szczypać, twórcy zdecydowanie mieli mały budżet na tę grę i to widać. Jeżeli chodzi o ilość misji, od razu muszę was uświadomić w tym, że gra jest bardzo krótka. Okej, mamy siedemnaście misji, ale każda misja trwa od dziesięciu do dwudziestu minut. Generalnie grę możecie przejść w trzy, trzy i pół godziny, więc jest to wręcz skandaliczny wynik. I właśnie, gdyby nie ta kosmicznie niska cena, każdy by oczywiście na to narzekał. Natomiast właśnie ten krótki czas, wydaje mi się, gry, <clears throat> na przejście gry, czyli te trzy cztery godziny, po pierwsze, nie pozwala się grom znudzić. Po drugie, daje ten taki dziwny element satysfakcji, że kurczę, przeszedłem grę, jak jestem dobry, cztery godziny przeszedłem grę, mogę odłożyć na półeczkę bez zbędnego zażenowania, ponieważ kurczę, wydałem na grę dziesięć złotych, mam kolejną grę odhaczoną, mam kolejną pozycję odhaczoną, nie muszę tego odkładać na kupkę wstydu. Zagrałem raz, dwa, dwa wieczory, było przyjemnie, odkładam grę na półkę. Wydaje mi się, że właśnie dzięki krótkiej ilości czasu, które musimy przejść, mm, które potrzebujemy na przejście gry, niskiej cenie i właśnie to, że nie zdążymy się grą znudzić, gra nam nie zdąży zbrzydnąć graficznie i muzycznie, ponieważ nie ma na to czasu. No i oczywiście też, jeżeli chodzi o fabułę, no to też nie zdążymy poczuć zażenowania, ponieważ zanim je zdążymy poczuć, no to gra już się skończy. Poza tym jest to oczywiście taka standardowa strzelanka z widoku trzeciej osoby, więc na tamte czasy było to bardzo popularne tworzenie gier w tym stylu.
Well, like a lot of guys back then, I'd signed up for the war, but I wasn't no patriot.
No i jakby wszyscy sobie grali w takie gry, strzelali sobie, wszyscy byli szczęśliwi, wszyscy pamiętali jeszcze bardzo dobrze Max Payne'a, grało się w tego Punishera, grało się w wiele podobnych gier tego typu.
I had different reasons.
No i w momencie, kiedy mogliśmy dostać grę strzelankę za dziesięć dwadzieścia złotych, która opowiadała o historii mafii, która pozwalała nam poczuć tę nostalgię, te wspomnienia, które towarzyszyły nam przy pierwszej mafii, to wszystko sprawiało, że w Polsce gra całkiem nieźle się sprzedała i całkiem nieźle ją pamiętamy.
Things hadn't been going so well that day, and I'd been separated from the rest of my platoon, but I was trying to catch up to them, but those fucking rats on were calling me Charlie.
Warto też dodać, że te siedemnaście misji, które potrzebujemy na przejście gry w ciągu tych czterech godzin, są naprawdę bardzo fajnie, kreatywnie zrobione, pomimo budżetu, który ograniczał twórców w trakcie produkcji. Ogrywając Made Mana nie sposób odnieść wrażenia, że kreatywnym twórcom, którym mogło zabraknąć umiejętności bądź też budżetu, powierzono zadanie stworzenia produkcji, która ich niestety przerosła. I jakby bardzo dobrze obrazuje to jedna z misji w grze, gdzie musimy z, razem z Joeyem Verolą oraz innymi kolegami obrabować centrum handlowe. W trakcie rabunku tego centrum handlowego odbywa, w jego środku odbywa się koncert. I jakby misja polega na tym, że w pewnym momencie strzelanina i porachunki mafijne przenoszą się na Rusztowania, które odbywają się jakby nad koncertem. Zatem my prowadzimy ostrzał z przeciwnikami na rusztowaniach, natomiast na dole możemy zobaczyć odbywający się autentycznie koncert. I jakby sam koncept właśnie prowadzenia misji w ten sposób, wydaje mi się, że gdyby dzisiaj ktoś taką misję zrobił z dzisiejszą technologią, z dzisiejszymi możliwościami, wyglądałoby to fenomenalnie. Na przykład wydaje mi się, że idealnym przykładem do takiej misji mógłby być Hitman. Ponieważ, no, wiecie jak wygląda Hitman, jak się gra w Hitmana. Wydaje mi się, że idealnie misja taka właśnie wypadłaby w grze tego typu. Natomiast w Made Manie skonstruowano to w ten sposób, że na scenie mamy trzech grajków, trzy modele trójwymiarowe, które są zapętlone w, nie wiem, trójklatkowej, czworoklatkowej animacji. Wygląda to po prostu strasznie biednie, te postacie są takie bardzo proste, proste złożone z, nie wiem, z pięciu wielokątów. Natomiast jeżeli chodzi o publikę, jeżeli spojrzycie na dół, co się dzieje z publiką, no to mamy po prostu wielką taką bitmapę, wielką taką teksturę rozmazanych kibi-, nie kibiców, tylko publiczność oczywiście. Mm, oczywiście nie rusza się ona i jest ona nałożona na jakby taki pagórek zrobiony, na taki trójwymiarowy pagórek i miało to sprawiać wrażenie głębi, miało to sprawiać wrażenie realizmu, oczywiście nie sprawia, głównie tutaj ja byłem zażenowany wyglądem, natomiast byłem zachwycony samym pomysłem i doprowadziło to do tego, że wiecie, jakby olałem to, że gra paskudnie wygląda, olałem to, że pode mną jest wielka bitmapa rozpikselizowana, która ma przypominać publiczność, a zespół, który gra na tym koncercie, to tak naprawdę zapętlona animacja z czterech klatek. Jakby poczułem autentycznie atmosferę tej misji i czerpałem ogromną frajdę z tego, że kurczę, dzieje się koncert, a ja tutaj się strzelam z mafią, jakie to jest fajne, jakie to jest super. I takich misji w Made Manie jest o wiele więcej. Na przykład mamy taką misję, gdzie właściwie to chyba dwa albo trzy razy mamy taką misję, która odbywa się na cmentarzu. I oczywiście mamy tutaj te mechaniki przyklejania się do obiektów, w związku z czym możemy przyklejać się do nagrobków, natomiast fizyka w grze zastosowana pozwala na częściową destrukcję otoczenia, więc w momencie, kiedy my się strzelamy z przeciwnikami na tym cmentarzu, to te nagrobki tak fajnie się rozpryskują, znaczy rozpryskują, no oczywiście tutaj nie ma za dużo efektów cząsteczkowych, właściwie to podmieniają się tekstury, bo kiedyś właśnie w ten sposób robiono destrukcję otoczenia poprzez zmienianie się obiektów, przeskakiwanie właściwie obiektów trójwymiarowych, ewentualnie tekstur, i tutaj też to tak skonstruowano, no natomiast fajnie to wygląda, kurczę, znowu, z daleka, z trzech czterech metrów, jak sobie tak siedziałem, tak sobie grałem, jeszcze wiecie, na luzaku z padem, tak strzelałem, kurczę, do tych ludzi, te nagrobki się rozbryzgiwały, Czuć w tym klimat.
How they found out where the gold was, I don't really know. My guess is they've been tailing me for some time.
Generalnie w grze jest naprawdę dużo klimatu, dużo bardzo fajnego klimatu, który niestety pryska w momencie, kiedy główny bohater bądź też inni bohaterowie się odzywają. Jak mówiłem, nie sposób polubić głównego bohatera, nie sposób mu kibicować. Fabuła jest poprowadzona w bardzo drętwy sposób. Zresztą też narzekałem na to ostatnio w Punisherze, że mieliśmy właśnie główną taką oś, od której odchodziliśmy do poszczególnych misji. Mamy też oczywiście flashbacki, które rozgrywają się w Wietnamie. Te misje w Wietnamie nie są absolutnie niczym fajnym. Jest to typowo korytarzowo poprowadzona strzelanka, gdzie, wiecie, idziemy najpierw przez jakieś krzaczory, przez jakieś bagna, strzelamy do cudzoziemców i tyle. Właściwie nie ma tu przedstawionej żadnej tragedii, nie ma tu przedstawionej żadnej głębszej historii, tylko poznajemy człowieka, który najpierw jest naszym przyjacielem, a potem w trakcie gry nas zdradza, więc musimy go zabić. I tak się gra właściwie kończy. Made Man Prawa Ręka Mafii nie zawiera właściwie żadnego elementu, która, który nadawałby mu tożsamości. Nie mamy tutaj żadnego feature'a, nie mamy tu żadnego wymyślonego na nowo elementu, który na dłużej przykułby nas do monitorów komputera. Wszystko tu jest podebrane od innych twórców, wszelkie pomysły są podebrane od innych tytułów. Nawet sama grafika i styl prowadzenia gry, jakby przechodząc Made Mana, cały czas miałeś wrażenie, miałem ja wrażenie i cały czas wy będziecie mieli wrażenie, że kurczę, gdzieś już to widziałem i właśnie gdyby nie to, że gra zajmuje raptem trzy cztery godziny, po pewnym czasie zaczęłoby mi to przeszkadzać, bo nawet już pod sam koniec gry, gdzie jakby ona staje się taka naprawdę trudna, zaczęło mnie to męczyć i zaczęło mi to przeszkadzać. Jakby te wszystkie wady Made Mana zaczynały wyłazić po prostu, atakować moje oczy i mój mózg i autentycznie zaczęło mi się w to źle grać. Niemniej zanim doszedłem do takiego krytycznego momentu, gra się skończyła i odłożyłem pudełko na, na półkę i tak sobie pomyślałem, kurczę, w sumie spoko. <laughs> Spędziłem cztery godziny, postrzelałem i podejrzewam, że bardzo podobnie wcześniej, wiesz, też ludzie kupowali tę grę, przechodzili i też właśnie mieli podobne odczucia. Kurczę, chcieli mafię, mają mafię, chcieli historię mafijną, dostali, chcieli strzelankę w stylu Max Payne'a, pograli. Spoko. Czy poleciłbym tę grę obecnie, żeby ją sprawdzić dla czystego fanu i frajdy? Słuchajcie, możecie ją kupić za złotówkę, za dwa złote. Gra weszła w C D Action, gra, grę możecie dostać na Allegro dosłownie za grosze, więc jeżeli lubicie takie klimaty mafijne i chcielibyście zagrać w coś takiego, to jak najbardziej można, ale po co? Już wolałbym zagrać sobie chyba w pierwszą mafię, ewentualnie drugą, tylko nie w trzecią, pamiętajcie, bo trzecia jest B. <laughs> I nie wydaje mi się, żeby był sens jeszcze wracania do tej pozycji, zwłaszcza że nawet już w trakcie wydania w tym dwa tysiące szóstym roku na P S dwa i na P C ta, ta gra już była spóźniona o dobre pięć lat, więc nie polecałbym w to mimo wszystko grać. Jeżeli bardzo lubicie takie klimaty, no to z braku laku, no złotówkę, no o wiele gorsze rzeczy możecie kupić, bądź też zrobić za złotówkę czy za dwa złote, więc naprawdę, nie wiem, jakbyście gdzieś tam kiedyś zauważyli na Allegro i kupowali od, nie wiem, hurtowo gry od kogoś i zobaczyli tę produkcję, możecie sobie ewentualnie sprawdzić, jeżeli bardzo lubicie klimat mafijny.
Hey, Joe, I, I think I see somebody's leg. Okay, stay back. I'll take a look. Holy shit. Fuck. Somebody's whacked this guy and his whole fucking crew. Whoever took these guys out might still be around.
Jeżeli nie, to polecam inne gry tego typu, na przykład Scarface, którego będę omawiał już niedługo. Także ja wam bardzo dziękuję za trzeci odcinek kultowych przeciętniaków. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Na razie.